Nie? No i przez niego mnie zabili! O co za z niego patafian. A tak to już bym miał storma. Nie dzwoń, chamie, no. No i dzwoni, spamuje mi tutaj. No ja bym miał już dawno storma, tylko że on do mnie zadzwoni na Skype'a i mi się AC zminimalizowało. A przede mną bot był. Ta? Aha, zabiłem cię. I bardzo dobrze, o to mi chodziło. O ty, o ty, o ty. Zła, zła trąbka. Wow. Ale mnie wziąłeś. Mam zatkane. Boty już nawet na mnie kampią. A.